Witam, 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 witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnych Inforojkach. Kłania się Patryk Rojo-Rojewski i dzisiejsze informacje, ogólnie rzecz ujmując, rozpoczniemy sobie od charytatywnej tarczy Roja w ramach powiadomienia Was o e, bardzo interesującej, kreatywnej, ale przede wszystkim mm, sympatycznej, ciepłej, dobrej e, inicjatywie, mianowicie Touch the World, dotknąć świata, gdzie niejaki Sławek Sadowski pokonuje ponad czterdzieści tysięcy kilometrów e, biegiem. W jakim celu, o co dokładnie, jaka idea mu przyświeca, są dokładnie dwa miejsca, gdzie możecie się o tym dowiedzieć. Widoczna teraz na ekranie waszych monitorów e, strona e, facebookowa, jak i odpowiedni filmik w serwisie YouTube. Pro-, proponuję zapoznać się na początku z filmikiem, potem zalajkować, monitorować stronę pod kątem fajnych zdjęć, fajnych relacji z różnych punktów trasy. Zdjęcia, filmy, ciekawostki turystyczne, tego typu klimaty, czyli sport plus pomaganie innym, jak najbardziej zaszczytna, fajna inicjatywa, ciepła sprawa i po prostu H T R, Charytatywna Tarcza Roja, ma przyjemność Was o tym po prostu poinformować. Zanim przejdziemy do kulturalnych i kanałów polecanych, zapowiedzi na dni najbliższe. Jutro, kochani, prymitywnie. Tak, mała niespodzianka, prymitywnie. Myślę, że filmik powinien Wam się spodobać. Godzina emisji dwunasta, o dwunastej odpalę filmik. Jeśli chodzi o niedzielę, fenomenalna gra w ramach Rojo Fun Games, również o dwunastej. Polecam. No, szczęki opadną, szczęki opadną, tyle Wam powiem. I jako drugi film w niedzielę, myślę, że koło godziny osiemnastej, kolejna część Świętego Rowa cztery, którą już dzisiaj dla Was nagrałem i wyszło. Mam wrażenie, że śmieszniej niż część pierwsza, którą odpaliłem Wam w dniu dzisiejszym. Jeśli chodzi o mm, poniedziałek, oczywiście Postal Eternal Damnation oraz mm, może nie ogłoszenie wyników, bo ogłoszenie wyników konkursu Sapphire Rozgrywka dwa zero będzie miała miejsce o godzinie dwudziestej na fanpage'u, fanpage'u facebookowym Sapphire em, Polska. Tam dowiecie się, jakie trzy pierwsze miejsca z największą ilością głosów, lajków na Facebooku otrzymały pierwsze trzy miejsca, kto dostał najważniejsze karty graficzne. Z kolei o dwudziestej poinformuję Was o tym raz jeszcze, jaki wyłonię, jaki wyłonię e, osobę wyróżnioną. I nie, od razu mówię, że nie będzie to żadna osoba z tej piątki zaproponowanej akurat przez moją e, osobę. Także osoby, które poczuły się smutne, że się nie dostały, nie znalazły się w tej piątce filmów wyróżnionych, być może mają jeszcze szansę zdobyć tą kartę graficzną bonusową. Ale to absolutnie wszystko w poniedziałek o dwudziestej. Jeśli chodzi o wtorek, to myślę Święty Rów ponownie oraz oczywiście Condemned. Jeśli chodzi o środę, zobaczę, czy będzie Condemned, czy przepraszam, czy będzie Święty Rów, czy będzie jakiś materiał z Freakim, czy może będzie X COM Bureau. X COM Bureau i tak planuję zrobić taki trzyodcinkowy gameplay, gdzie Święty Rów będzie po prostu let's playem od początku do końca. Także taka informacja dla Was, co planuję, jeśli chodzi również o gry. Ale na pewno w środę pojawi się oficjalna informacja dotycząca dziewiątej edycji Paintballu z Rojem w Łodzi, czyli kiedy, o której, jak, co, za ile, jakie atrakcje, jakie nagrody. Ale już dzisiaj mogę Wam powiedzieć, że będę miał dla Was około dwudziestu gier i od Techlandu, i od Ubisoftu. Także będzie, będzie naprawdę grubo, jeśli chodzi o e, nagrody, jeśli chodzi o P Z R we wrześniu, dziewiątka w Łodzi. W czwartek wyjeżdżam, wiadomo, do Stanów z Rokiem, Kubą Jankowskim i Polimatami do Stanów na dziesięć dni. Będzie to oczywiście mała przerwa na kanale, mini wakacje, mini odpoczynek, chociaż i tak jedziemy tam trochę do pracy, bo ktoś filmy dla Was post factum nakręcić musi. Potem wszystko zostanie wznowione już tradycyjnie. Także to tyle, kochani. Myślę, że tutaj taka bomba informacyjna, jak najbardziej zasłużona. I okej, przechodzimy sobie teraz do kulturalnych, których serdecznie pozdrawiam i gorąco dziękuję. A mowa tutaj o Radek Nioch, Sharpix Play, Harden Gra, Marcin S, D Burok L D G, Mini Zaraki, Jacek Laskowski i Cuberek T V. Brawa dla tych osób, naprawdę ogromny szacun, kochani. I przechodzimy teraz sobie dokładnie do e, pięciu polecanych kanałów. E, I tą listę otworzy Furious. Epickość u Furiosa. E, tutaj znów coś nietypowego, coś nowego, mianowicie e, przeróżne e, vlogi, alogi historyczne. Czy to jeśli chodzi o starożytny Rzym, czy to jeśli chodzi o drugą wojnę światową, luźne myśli. Naprawdę bardzo ciekawy, bardzo fajny, bardzo interesujący e, kanał. Ok, teraz przechodzimy do Leny. Lena Arashi, dobrze mówię? Dobrze, Lena Arashi. Tutaj mamy przedstawicielkę płci pięknej, jedną z dwóch w dniu dzisiejszym, z bardzo fajnymi let's playami, z bardzo fajnym podejściem do tematu, jeśli chodzi o komentowanie konkretnych gier, no i ciekawy dobór samych gier. Pozdrawiam serdecznie koleżankę.
A proszę nawet tutaj Vault Boy. Bardzo okej. Nie, sorry kochani, pomyliło mi się. Ficus Play wprawdzie pojawi, pojawił się tydzień temu, ale w ramach kulturalnych. Tutaj jest pełnoprawne polecenie e, kanału, który jak najbardziej uważam na to polecenie zasługuje. Przesympatyczny komentujący, przesympatyczny nagrywający. Z pasją i oddaniem, raczący niejednym gamingowym daniem, kochani, bardzo serdecznie e, polecam. Bardzo, bardzo fajny człowiek przede wszystkim. Następnie e, Johnny Hurban. Johnny Hurban z, <coughs> przepraszam, fenomenalnymi speed artami, fenomenalnymi grafikami, tak, z fenomenalnymi grafikami, które dodatkowo prezentuje na zasadach speed artu. Polecam na takie ukulturalnienie, troszeczkę artystyczne odchamienie. I mała cytrynka zamyka dzisiejszą listę proponowanych pięciu osób polecanych kanałów. F P S-owy z naciskiem na Battlefielda trzy wymiatacz w spódnicy. Przyjemnie się ogląda i okienko, i grę, i tym ym, tak samo przyjemnie się słucha, jeszcze bardziej podziwia się skilla na ekranie. Kochani, polecam serdecznie. Myślę, że bardzo dobre, fajne kanały polecane. Kochani, i myślę, że to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pamiętajcie o tym wszystkim, o czym dzisiaj wspomniałem. No i co, kochani, pozdrawiam Was serdecznie, życząc grubego weekendu, podczas którego na moim kanale znajdziecie kilka, myślę, fajnych perełek. Trzymajcie się. Hejas, tarcze.